Witamy w naszym cotygodniowym spotkaniu z najważniejszymi tematami z Legnicy i regionu. Wracamy po świątecznej przerwie, a materiałów e, zebrało się naprawdę sporo. I wiesz, przeglądając je, zauważyłem pewien wspólny mianownik.
Jaki?
Takie, wiesz, wrażenie, że to był tydzień wielkich planów i decyzji, które zapadają gdzieś tam na górze, a ich skutki, no nie zawsze pozytywne, odczuwamy my wszyscy tu na dole. Taka rosnąca przepaść między planowaniem a rzeczywistością.
To jest bardzo trafna obserwacja. Od wielomiliardowej inwestycji w autostradę, która, no, w sumie ominie problemy zamiast je rozwiązać, przez pociąg, który nie zatrzyma się dla pasażerów, aż po konflikt o miejską imprezę, który wydaje się zupełnie, ale to zupełnie niepotrzebny.
Dokładnie.
Wiele z tych historii rodzi to samo pytanie. Dla kogo to wszystko jest robione?
Zanim zaczniemy to analizować, małe przypomnienie. Ten materiał powstaje przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji, ale opiera się wyłącznie na autorskich treściach naszej redakcji.
A całość jest weryfikowana przez nasz zespół dziennikarski, zanim trafi na YouTube i Spotify.
Dobrze. A więc zanurzmy się w te tematy. Od czego zaczynamy?
Od największego kalibru.
Myślę, że tak. Autostrada A cztery.
Zdecydowanie.
Przez lata debata brzmiała: poszerzać czy nie poszerzać? I nagle, jak królik z kapelusza, pojawia się trzecia opcja. Budujemy zupełnie nową drogę.
No właśnie.
To jest genialne posunięcie, czy raczej takie, wiesz, zepchnięcie problemu na zupełnie inne, bardzo drogie tory?
Wiesz co, to na pewno jest odważne rozwiązanie. Takie, które za jednym zamachem jakby ucina największy spór.
Ten o poszerzaniu starej trasy.
Dokładnie. Próba poszerzenia istniejącej trasy przez tę gęstą zabudowę podwrocławską to był koszmar. Logistyczny i społeczny. Protesty były ogromne.
Pamiętam.
Więc Ministerstwo Infrastruktury uznało, że prościej i wbrew pozorom nawet taniej będzie wytyczyć zupełnie nowy ślad. Gdzieś na południe od Wrocławia w rejonie Kobierzyc.
W teorii brzmi to dobrze. Stara A cztery staje się drogą o charakterze bardziej lokalnym, a cały tranzyt idzie nową trasą. Ale co to oznacza w praktyce? Mówimy o jakiej skali?
Mówimy o skali, która ma zmienić transport w regionie na pokolenia.
Aż tak?
Zdecydowanie. Trzy pasy w każdą stronę plus pas awaryjny to już jest standard europejski. Ale kluczowa jest przepustowość.
Czyli ile aut?
Nawet do stu dwudziestu tysięcy pojazdów na dobę. Żeby to zobrazować, to jest ponad dwa razy więcej niż ta nasza obecna rozsypująca się A cztery była kiedykolwiek w stanie przyjąć. To nie jest remont, to jest budowa zupełnie nowego kręgosłupa komunikacyjnego.
Okej, wizja jest imponująca.
Ale jest jedno ale. Zawsze jest jakieś ale. W artykule pada data, dwa tysiące trzydziesty rok.
Tak.
I tu nasi czytelnicy, jak zwykle czujni, od razu włączyli czerwone światło. Jeden z komentarzy celnie zauważył, że to jest myślenie życzeniowe.
I miał absolutną rację. To jest no, klasyczny przykład rozdźwięku między polityczną deklaracją a rzeczywistością projektową. Sam wniosek o decyzję środowiskową ma być złożony dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Dopiero.
Każdy, kto miał do czynienia z takimi procedurami, wie, że to potrafi trwać latami. A gdzie przetargi, gdzie wykup gruntów, gdzie sama budowa. Realistycznie, jeśli wszystko pójdzie idealnie, mówimy o latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące czterdziestego czwartego.
Czyli kluczowa informacja dla mieszkańców jest taka, że ulga nie nadejdzie za sześć lat, tylko za, no, co najmniej dziesięć. A do tego czasu musimy się wszyscy dalej męczyć na tym starym odcinku.
Dokładnie. I to pokazuje, jak ważne jest czytanie takich informacji z kalendarzem w ręku.
Dobrze, czyli z jednej strony mamy wizję wielkiej inwestycji drogowej za miliardy, a z drugiej, kiedy schodzimy na poziom transportu publicznego, dzieją się rzeczy, które, no, trudno racjonalnie wytłumaczyć.
Masz na myśli pociąg do Lwówka Śląskiego?
Tak, ta historia jest po prostu absurdalna. Wydajemy pieniądze na rewitalizację linii, a potem nie pozwalamy ludziom z niej korzystać.
To brzmi jak żart, ale niestety nim nie jest. Mówimy o szesnastokilometrowym odcinku między Pielgrzymką a Lwówkiem Śląskim.
Na którym pociąg po prostu przemknie.
Przemknie. Bez jednego przystanku. To oznacza, że około czterech tysięcy mieszkańców z miejscowości jak Nowa Wieś Grodziska, Czaple czy Skorzenice zobaczą pociąg za oknem, ale żeby do niego wsiąść, będą musieli jechać kilkanaście kilometrów samochodem.
I to w regionie, który ma ogromny potencjał turystyczny. Przecież tam jest Zamek Grodziec, tamtędy biegnie cyklostrada dolnośląska. To jest jak zbudowanie autostrady bez zjazdów.
Co więcej, w Nowej Wsi Grodziskiej i tak planowana jest mijanka techniczna. To jest w zasadzie bocznica, która pozwala pociągom wymieniać się na jednotorowej trasie.
No właśnie.
Skoro i tak buduje się tam infrastruktura torowa, to dobudowanie prostego peronu to jest marginalny koszt przy ogromnej korzyści społecznej. Dlatego mieszkańcy, którzy zorganizowali się w inicjatywę My chcemy pociągów, mają tak mocne argumenty.
Więc ta sytuacja do złudzenia przypomina mi batalię o przystanki na linii Legnica-Lubin.
Oczywiście.
Tam też pierwotny plan zakładał szybkie połączenie z pominięciem mniejszych miejscowości. I dopiero twardy opór mieszkańców sprawił, że dziś pociągi zatrzymują się w Raszówce i Rzeszotarach.
I tu znów pojawia się mądrość czytelników. W komentarzach padła propozycja, która wydaje się oczywista i no, genialna w swojej prostocie.
Czyli?
Przystanki na żądanie. To rozwiązanie stosowane w całej Europie nie generuje dużych opóźnień, a daje dostęp do transportu. Czasem najlepsze rozwiązania są tuż pod nosem.
Zgadza się. Przejdźmy od planowania regionalnego do decyzji, które zapadają tu, w Legnicy.
Miasto postanowiło użyć dość mocnego narzędzia do walki z nocnymi hałasami – prohibicją.
Tak, od pierwszego stycznia między dwudziestą drugą a szóstą rano nie kupimy alkoholu w sklepach ani na stacjach benzynowych.
Ale co ważne, to nie dotyczy pubów czy restauracji.
Nie, gastronomii to nie uderza.
A co ciekawe, ta decyzja ma bardzo silny mandat społeczny. Prawie cztery tysiące osób wzięło udział w konsultacjach, a ponad dwa i pół tysiąca było za. To pokazuje, że jest jakieś realne zmęczenie mieszkańców nocnymi ekscesami.
Dokładnie. Komentarze pod artykułem są niemal jednogłośnie pozytywne. Ludzie piszą wprost. Brawo, nareszcie. Pojawiają się nawet głosy, by pójść o krok dalej.
Czyli?
Całkowicie zakazać sprzedaży alkoholu na stacjach paliw, argumentując, że to nie są sklepy monopolowe. To pokazuje szerszy trend, oczekiwanie na porządek publiczny.
No tak. Ale o ile ta decyzja spotkała się z niemal powszechną aprobatą, o tyle inna wywołała prawdziwą burzę. Odwołanie styczniowego jarmarku staroci. To jest historia, która boli wielu legniczan.
Zdecydowanie.
To nie jest tylko kwestia administracyjna. To jest cios w coś, co wielu uważa za część tożsamości miasta.
I to jest bardzo zagadkowa sprawa. Mamy dwa zupełnie sprzeczne oświadczenia. Jedno od organizatora, czyli Towarzystwa Miłośników Legnicy Prolegnica, a drugie od Urzędu Miasta.
Mhm. No właśnie.
I zamiast handlu antykami na rynku mamy wojnę na komunikaty. Co tu się właściwie dzieje? To spór o procedury, czy to już jest polityka?
Hm. Trudno oprzeć się wrażeniu, że w tle jest polityka. Artykuł przypomina, że jarmark działał bez problemu przez lata, nawet gdy w zarządzie T M L zasiadał polityczny rywal poprzedniego prezydenta.
A tu nagle?
A tu nagle słyszymy od obecnego prezydenta na sesji Rady Miejskiej, że T M L nie ma nic wspólnego z miastem. To zdanie musiało zapalić wiele lampek ostrzegawczych.
I w tej całej kłótni pojawia się trzeci gracz. Sołtys Bartoszowa publicznie ogłasza, że chętnie przejmie imprezę.
Gdzie dwóch się bije?
Mm, tam trzeci korzysta. Klasyczny scenariusz. Istnieje realne ryzyko, że Legnica straci jedną ze swoich flagowych, cyklicznych imprez. Nie dlatego, że była zła, tylko przez konflikt personalny lub polityczny.
Frustracja w komentarzach jest ogromna. Ludzie nie przebierają w słowach, oskarżając władzę o likwidowanie wszystkiego i prowadzenie sporów ze wszystkimi. To pokazuje, jak bardzo takie wydarzenia budują lokalną więź.
I to poczucie, że coś się psuje, że system nie działa, przenosi się z wydarzeń kulturalnych na obszary, gdzie stawka jest o wiele wyższa. Sytuacja na legnickim S O R ze w minionym tygodniu to już nie była frustracja. To był prawdziwy alarm.
Obrazki były dramatyczne. W szczytowym momencie przed szpitalem stoi dwanaście karetek. dwanaście.
I nie mogą przekazać pacjentów.
A na oddziale z trzynastoma łóżkami przebywa ponad czterdziestu chorych.
To jest paraliż systemu.
Duży napływ pacjentów z Jawora i Złotoryi. To może sugerować problemy tamtejszych placówek.
Ale nasi czytelnicy.
Nasi czytelnicy, zwłaszcza ci mający do czynienia ze służbą zdrowia, mają zupełnie inną diagnozę.
Tak, w komentarzach dominuje jeden wątek. S O R jest regularnie zalewany przez osoby pod wpływem alkoholu. I to rodzi fundamentalne pytanie, czy szpitalny oddział ratunkowy, miejsce ratowania życia, jest wykorzystywane jako izba wytrzeźwień?
I jak bumerang wraca postulat przywrócenia w Legnicy właśnie Izby Wytrzeźwień. Nie jako jakaś fanaberia, ale jako sposób na odciążenie kluczowego elementu systemu opieki zdrowotnej.
Bo jeśli karetka z pacjentem z zawałem stoi w kolejce za nietrzeźwym awanturnikiem, to mamy problem zagrażający życiu.
Dokładnie.
Czarną serię.
Zaczęło się od zdarzenia, które wygląda jak scena z filmu akcji. Kierowca uciekający przed policją, z niewiadomych przyczyn, wpada z całym impetem w stację paliw przy A cztery.
Demoluje ją doszczętnie, a wyrwany dystrybutor przelatuje przez cały budynek.
Niewiarygodny.
A najdziwniejsze jest to, że był trzeźwy. Twierdzi, że nic nie pamięta. Kompletna amnezja. Ale to pokazuje, jak krucha jest nasza infrastruktura w zderzeniu z jednym nieodpowiedzialnym kierowcą.
A potem mamy kolejny pościg, tym razem w Studnicy. I tu historia jest jeszcze bardziej bulwersująca.
No.
Uciekający kierowca zderza się czołowo z innym radiowozem. Dwóch policjantów ląduje w szpitalu. I co się okazuje? Sprawca ma prawie zero przecinek cztery promila alkoholu i dwa aktywne sądowe zakazy prowadzenia pojazdów.
I to jest moment, w którym ludziom puszczają nerwy. To sprowokowało jednego z czytelników do zadania w komentarzu pytania, które jest jednocześnie gorzkie i niezwykle trafne. Ile trzeba mieć sądowych zakazów, żeby trafić do więzienia?
To jest krzyk bezsilności.
Krzyk bezsilności wobec systemu, który wydaje się nie działać. Niestety, ta seria miała też tragiczny finał. W Gniewomirowicach na przejściu dla pieszych ginie człowiek, potrącony przez dwudziestojednoletniego kierowcę.
Artykuł wspomina, że przejście było słabo oświetlone.
Było, ale komentarze mieszkańców rzucają na to zupełnie nowe, przerażające światło. Ludzie piszą wprost, że to była tragedia, która musiała się wydarzyć. Alarmują, że kierowcy regularnie pędzą tam sto kilometrów na godzinę, ignorując wszelkie ograniczenia.
Czyli to nie był tylko nieszczęśliwy wypadek?
To był efekt tolerowanej przez lata brawury.
Po tych wszystkich ciężkich tematach potrzebujemy chyba na chwilę zmienić klimat. I jak na zawołanie, w środku tego całego realnego dramatu internet znalazł sobie zastępczy temat do awantury. Show biznesową sprzeczkę z Legniczanką w roli głównej.
Prawda?
Mowa o Klaudii Jóźwiak, czyli Imi, która wystąpiła ze Smolastym na sylwestrowym koncercie. Zaśpiewała piosenkę, którą w oryginale nagrał z Dodą, wykonując jej zwrotkę. I rozpętało się piekło.
Doda publicznie oskarżyła wszystkich o złamanie zasad estradowych, Smolasty się tłumaczył, a co najciekawsze w tym wszystkim, to postawa samej Legniczanki.
No właśnie.
Imi, która znalazła się w centrum tego zamieszania, zachowała absolutną klasę. Nie wdała się w żadne przepychanki, nie komentowała i paradoksalnie ta postawa przyniosła jej chyba najwięcej pozytywnego rozgłosu.
Całą tą burzę w szklance wody idealnie podsumował jeden z naszych czytelników, który napisał po prostu: wow, internet wrze. I jak teraz żyć?
To chyba najlepszy komentarz do tej sprawy. Zdecydowanie.
Idealny.
I na sam koniec już zupełnie spokojnie krótka informacja z rynku nieruchomości. Na sprzedaż trafiła charakterystyczna kamienica przy ulicy Okrzei dziesięć. Wielu mieszkańców kojarzy ten budynek, bo od lat mieszczą się tam gabinety lekarskie i biura.
I pozostaje otwarte pytanie, czy nowy właściciel utrzyma ten medyczno-usługowy charakter miejsca, czy może czeka nas tam jakaś metamorfoza. Będziemy się temu przyglądać.
I tak dotarliśmy do końca. To był naprawdę intensywny tydzień.
Zdecydowanie. Od wielkich strategicznych decyzji dotyczących autostrady, przez lokalne spory, które pokazują, co jest dla mieszkańców naprawdę ważne, aż po dramatyczne wydarzenia, które obnażają słabości systemu. Ten wspólny mianownik, o którym mówiłem na początku,
Ten rozdźwięk między planami a ludźmi.
był widoczny na każdym kroku.
Po wszystkie szczegóły omawianych historii, a także materiały wideo i zdjęcia zapraszamy oczywiście na portal L C A kropka P L i zachęcamy do dołączania do dyskusji, bo jak pokazało dzisiejsze spotkanie, często to właśnie w komentarzach kryją się najciekawsze diagnozy i rozwiązania.
Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.